48-letni Aleksander L. pochodzi z Mołdawii. Do Polski dostał się 3 lata temu przez Ukrainę, ale w dokumentach nie ma po tym śladu.
To jest facet, który zamordował panią stomatolog i chciał zabić jej syna księdza. Ksiądz, kochani, spójrzcie, co mówi.
I torbę na skradzione rzeczy.
Pływałem na poduszkę, ona była cała we krwi.
Ksiądz Łukasz spał na parterze. Ocknął się po ataku.
Pamiętam, że przejechałem sobie ręką po głowie i tutaj była dziura z tej strony i ten kciuk mi wszedł do środka głowy.
Kciuk do środka głowy. I ten migrant został wprowadzony przez PiS. Gdzie jest Bąkiewicz, gdzie są bojówki, że ich migrant wprowadzony za łupówki pisowskie chciał zabić polskiego księdza i zabił matkę tego księdza i chciał zabić jeszcze dwie córki, które spały sobie w tym domu. Ukradł mosiężową jakąś tam pierdołkę. No. Młotkiem też bił swoją dziewczynę, dlatego nie zgłaszała tego na policji. Gdzie była policja pisowska i gdzie był Bąkiewicz wtedy?